Tworzenie to sztuka. To terapia, która nie pyta o recepty ani o wyniki badań. Wystarczy kartka, farba, glina, a czasem zwykły długopis i serwetka w kawiarni. Kiedy malujesz, rzeźbisz, piszesz czy nawet bazgrzesz coś bez sensu, to tak, jakbyś rozmawiał ze swoim sercem. Ono nie zawsze potrzebuje wielkich słów. Czasem wystarczy jedna kreska, jeden kolor, żeby poczuło się lżej. W terapii zajęciowej nie chodzi o arcydzieła. Chodzi o to, żebyś wreszcie przestał walczyć z myślami i dał im ujście. Każdy ruch pędzla to jak oddech. Każdy dźwięk gitary to jak westchnienie. A każda nieporadna figurka z gliny to dowód, że twoje ręce potrafią ulepić coś więcej niż tylko listę problemów. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Że w tej sztuce można się nawet pośmiać. Bo gdy twój obraz wygląda bardziej jak wypadek w fabryce farb niż jak pejzaż, to też jest w porządku. Bo nie chodzi o efekt. Chodzi o to, że przez chwilę twoje serce zamiast płakać, bawiło się kolorami. Sztuka nie pyta o perfekcję. Pyta, jak się dziś czujesz? A kiedy odpowiadasz kolorem, dźwiękiem albo zwykłym kleksem, nagle okazuje się, że to, co bolało, staje się lżejsze. Bo tworzenie to najtańszy psycholog, najwierniejszy przyjaciel i najpiękniejsza forma leczenia duszy. A najlepsze jest to, że zawsze możesz przyjść na tę terapię, bez zapisów i bez limitu wizyt. Jeśli uważasz ten film za przydatny, polub go, prześlij dalej albo podziel się w komentarzu swoją pasją, co tworzysz. Może to być malowanie, gra na instrumencie, tworzenie muzyki elektronicznej na aplikacjach, tłumaczenie piosenek, lepienie z gliny, modelarstwo czy stolarstwo, byle nie hobby terroryzm. I napisz, jak twoja pasja odmieniła twoje życie. Pozdrawiam i do usłyszenia.